Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim poradniku. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wykonać trzy wachlarze. Więc zacznijmy. Pierwszy wachlarz będzie się prezentował w następujący sposób. Myślę, że klasyczny wachlarz często spotykany w sztuczkach. Więc zapraszam na wyjaśnienie. Aby wykonać nasz wachlarz, musimy złapać talię w następujący sposób. Mały palec tutaj, serdeczny tutaj, środkowy tutaj, kciuk jest na środku, na dole talii, palec wskazujący jest właśnie w tym oto miejscu. Po prostu, gdy jesteśmy w tej pozycji, rozkładamy karty i wychodzi nam wachlarz. I trzeba to zrobić szybko, żeby wyszedł ładnie. Więc zapraszam do następnego wachlarza. Następny wachlarz będzie to wachlarz zrobiony jedną ręką. Prezentuje się on właśnie w następujący sposób. Więc zapraszam do wyjaśnienia. Wykonać nasz wachlarz, dzielimy talię na dwie części, gdyż taki wachlarz najlepiej się robi z połowy talii. Bierzemy jedną połówkę talii i rozkładamy karty właśnie kciukiem, kładąc talię na wszystkich stronach. I szybko się to zrobi, to wtedy właśnie wychodzi taki wachlarz. Więc zapraszam do ostatniego wachlarza. Ostatnim już wachlarzem będzie tumbman. Wygląda on właśnie w następujący sposób. Więc zapraszam do wyjaśnienia. Wykonać wachlarz, musimy złapać na końcu talii tymi dwoma palcami, gdyż to ten serdeczny mały palec nie będzie nam potrzebny. Łapiemy kciukiem na środek mniej więcej talii i palcem wskazującym lub kciukiem rozkładamy wachlarz.